Teorii pokażę, jak wygląda taka makieta architektoniczna. To jest makieta dosyć sporego zespołu mieszkalno-usługowego. Została ona wykonana około czternastu lat temu yy, dla podwyższenia oceny z projektowania podczas studiów na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej. To znaczy yy, po prostu na zaliczenie przedmiotu po uzyskaniu oceny, jak już w jednym z filmików wspominałem, yy, po prostu był warunek, że w porządku ocena może zostać podwyższona pod warunkiem dostarczenia makiety. I czas na dostarczenie tej makiety był cały semestr. Tyle było czasu na wykonanie. Trzeba było dostarczyć do końca semestru, w związku z czym tutaj kto, została podjęta decyzja, że taka makieta zostanie wykonana i teraz od czternastu lat w formie łapacza kurzu tutaj sobie stoi. Można na niej pokazać, jak coś takiego wygląda. Jest ona wykonana z białej lakierowanej tektury, przy czym tutaj chciałbym ostrzec przed zbawiennymi oszczędnościami, pomysłami na oszczędność, ponieważ ulica, prawda, tutaj są, tutaj jest pokazane na ulica i, i coś, co ulicą nie jest, zostało to wykonane z jednego kawałka, to znaczy zostało wykonane cięcie, zostało to przecięte i fizycznie wykonane z jednego kawałka tektury. No więc odradzam tego typu pomysły. Należy nie oszczędzać tutaj na materiale i kupić dwie tektury, nakleić jedno na drugie. To było mnóstwo pracy zupełnie niepotrzebnie włożonej tylko po to, żeby uzyskać właśnie tą układ ulic, tą markowanie krawężnika.